Siemaneczko, witam bardzo serdecznie w kolejnym filmie z cyklu Zbuduj swojego R2D2. Dzisiaj na warsztat biorę egzemplarz numer 49 i miejmy nadzieję, że będzie lepiej niż poprzednio. Zaczynajmy! I w dzisiejszym egzemplarzu mamy płytkę od lewej stopy, oś oraz łożysko. Oprócz dzisiejszych elementów będzie potrzebna też lewa noga, a oś i łożysko można na razie odłożyć. Jeśli chodzi o dzisiejszy montaż, jest bardzo prosty. Wystarczy płytkę przyłożyć odpowiednio do kostki i przykręcić czterema śrubkami. I na dziś to wszystko. Dzisiejszy montaż nie był jakoś specjalnie skomplikowany, ale małymi kroczkami brniemy do tego, aby ułożyć tą nogę do końca. Jednak moim zdaniem poprzednia była składana o wiele szybciej. Będę musiał to przeanalizować, sprawdzić filmiki, czy na pewno, czy nie. Bo mimo wszystko coś mi się zdaje, że przy tamtej szło to trochę szybciej. A tymczasem ja Ci dziękuję za oglądanie. Siemaneczko i do zobaczenia już niebawem. Cześć!